Witam wszystkich. E, Wasz ulubiony duet Hubert Mściwujewski, trener Mirosław Okniński.
Witam wszystkich.
Witamy. Słuchajcie, zanim zaczniemy i przejdziemy do materiału, do wywiadu, to firma sejfy kropka p l. Dzisiaj nie bez powodu jesteśmy na takiej planszy. Dba o bezpieczeństwo Akademii Sportu Walki Wilanów i dała nowy sejf tutaj właśnie do Akademii. Trenerzy, kilka słów komentarza i zaraz puszczamy materiał z transportu tego sejfu.
Słuchajcie, mamy taki wielki safe, że jest prawie jak panic room, że można, wszyscy tam się mogą schować i będziemy bezpieczni.
Tak. Także teraz ciach wam robimy i pokazuję wam transport sejfu.
Witam, tutaj niesamowita rzecz. Przyjechali panowie z firmy sejfy kropka p l. Mają tutaj prezent dla Akademii. E, po prostu Akademia Sportu Walki dostała piękny safe. No jest naprawdę masakra. Och, dziękuję bardzo. I co wy na to, panowie? Wow! sejfy kropka p l, jesteśmy bezpieczni. Wow!
W tej najlepszej lidze na świecie.
Ale co? Swag Detailing! Najlepsze kosmetyki do samochodów. Polecam.
Czy...
Uratowały mojego Forda. W piątek się okaże, czy uratowały. Jutro jadę do Forda e, i będzie rozmowa z Fordem, czy mój Ford e, Ranger z Radomia wygląda tak, jak powinien, czy nie jest porysowany, bo Swag Detailing doprowadził go do pełnej kultury. No i co? I zobaczymy jutro, czy, czy znowu, czy kilka miesięcy będę jeździł Fordem, czy będę jeździł rowerem.
Czyli co można powiedzieć?
Czekam na jakieś oferty firm rowerowych, bo mogę za <laughs> zacząć jeździć rowerem za chwilę.
Można powiedzieć, że nasz wywiad wtedy...
Będzie w Warszawie. Poczekaj.
Dobra, w porządku. Uwaga, uwaga na sufit, bo zaraz będzie więcej szkód niż... Ma, mamy maszt, słuchajcie. Mamy maszt. Dobra, <laughs> trenerze, ja będę, ja będę dalej mówił. E...